Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim.
Od początku dwa tysiące dwudziestego roku ceny srebra wzrosły o ponad dwadzieścia dziewięć procent i są notowane na poziomach nienotowanych od dwa tysiące trzynastego roku. Od połowy dwa tysiące czternastego roku srebro poruszało się w trendzie bocznym, z którego zostało wybite wybuchem pandemii COVID dziewiętnaście. Najpierw w końcu marca ceny osiągnęły lokalne minimum na poziomie około dwunastu dolarów za uncję, po czym bardzo dynamicznie rosło i w pierwszej połowie sierpnia osiągnęło poziom około trzydziestu dolarów za uncję. Obecnie ceny srebra są w okolicach dwudziestu czterech dolarów. Wzrostowi cen metalu sprzyjało wprowadzanie ultraluźnej polityki monetarnej przez główne banki centralne oraz uruchamiane programy fiskalne mające na celu łagodzenia skutków wprowadzanych obostrzeń hamujących rozwój pandemii COVID dziewiętnaście. Relacja cen złota do srebra jest miarą, jak radzi sobie srebro względem złota. Od drugiej połowy dwa tysiące jedenastego roku omawiana relacja rosła, a w połowie marca bieżącego roku osiągnęła historyczny szczyt na poziomie około stu dwudziestu siedmiu punktów. Oznacza to, że na tle złota srebro bardzo słabo sobie radziło, szczególnie w momencie wyprzedaży na rynkach w połowie marca bieżącego roku. Srebro zachowało się wówczas jak procykliczne aktywo. Na rynku srebra w ostatnich czterech latach od dwa tysiące szesnastego roku mieliśmy nadpodaż metalu. Nadpodaż z roku na rok zmniejszała się głównie za sprawą spadku podaży metalu oraz stopniowo rosnącego popytu. Głównymi komponentami popytu na srebro jest produkcja przemysłowa, która stanowiła w dwa tysiące dziewiętnastym roku około pięćdziesiąt procent całego popytu. Drugim komponentem jest popyt konsumpcyjny w postaci biżuterii lub innych wyrobów, który stanowił około trzydzieści procent całego popytu. Pozostała część popytu przypada na popyt inwestycyjny, który w ostatnich dwóch latach był motorem wzrostu popytu. Natomiast podaż metalu zdominowana jest wydobyciem, które stanowiło w ubiegłym roku ponad osiemdziesiąt procent. W bieżącym roku należy spodziewać się, że na rynku srebra dojdzie do dalszej redukcji stanu nadpodaży. Bardzo prawdopodobny jest spadek produkcji srebra z uwagi na zakłócenia, jakie zostały wywołane pandemią COVID dziewiętnaście. Popyt prawdopodobnie obniży się pomimo wzrostu popytu inwestycyjnego, który przybrał na sile, co też jest odzwierciedlone w cenach tego metalu szlachetnego. W trzecim kwartale nastąpił wzrost pozycji długich i krótkich wśród inwestorów spekulacyjnych, przy czym silniejszy był wzrost pozycji długich. W efekcie liczba pozycji długich netto wzrosła. Natomiast nastąpił również wzrost liczby pozycji krótkich netto wśród inwestorów komercyjnych, ale w tym przypadku zmiana była wypadkową redukcji pozycji zarówno długich, jak i krótkich.
Wzrost liczby pozycji krótkich netto inwestorów komercyjnych był większy niż wzrost pozycji długich netto inwestorów spekulacyjnych. W efekcie sumaryczne krótkie pozycjonowanie pogłębiło się. Zachowanie się inwestorów komercyjnych, głównie producentów, jest związane prawdopodobnie z chęcią zabezpieczenia cen metalu, które obecnie są dość wysokie. Z kolei zachowanie się inwestorów spekulacyjnych może wynikać z chęci powtórnego zainwestowania kapitałów, bowiem inwestorzy mogą oczekiwać dalszego wzrostu cen srebra lub uważają, że ceny złota są wysokie i na tym tle srebro jest atrakcyjnym aktywem inwestycyjnym. Wzrost popytu inwestycyjnego objawia się nie tylko poprzez wzrost liczby długich pozycji na srebro, ale również napływem kapitałów do funduszy E T P, które te z kolei za wpłacone pieniądze przez inwestorów kupowały srebro. Od połowy sierpnia wartość srebra w posiadaniu funduszy E T P wzrosła aż o ponad dwieście pięćdziesiąt milionów uncji, co stanowi przyrost na poziomie około sześćdziesięciu trzech procent. Dzięki temu ceny srebra wzrosły od lokalnego dołka aż o ponad osiemdziesiąt procent. Poza już wspomnianymi czynnikami determinującymi ceny srebra, warto wspomnieć o dolarze amerykańskim. Korelacja pomiędzy kwartalnymi zmianami cen srebra a indeksem dolara amerykańskiego wynosi około minus pięćdziesiąt cztery setne. Przy okazji warto zwrócić uwagę, że korelacja pomiędzy srebrem a indeksem dolara jest znacznie silniejsza, gdyż w przypadku złota wynosi jedynie minus trzydzieści trzy setne. Z tego wynika, że dolar amerykański wpływa na zachowanie się cen srebra. Ostatniemu osłabieniu się dolara w sierpniu oraz we wrześniu towarzyszył bardzo silny, nieproporcjonalny wzrost cen srebra. Reasumując, oczekiwane umocnienie się dolara amerykańskiego będzie negatywnie wpływać na ceny srebra. Natomiast redukcja stanu nadpodaży, prawdopodobne utrzymanie się silnego popytu inwestycyjnego w postaci funduszy E T P oraz fakt niedowartościowania srebra powinny sprzyjać wzrostom cen tego metalu. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.